Siemano mordeczki, ja właśnie wstałem i sobie piję kawusie. Jakbyście zobaczyli, że jestem zmęczony, to dlatego, że jestem po nocce, ale trzeba działać. Wstaję, piję kawkę, coś zjem i dzisiaj tam jakieś plany mamy odnośnie auta. I to na pewno Wam przedstawię w dalszym części filmu. Na pewno trochę trzeba dzisiaj podziałać, trzeba coś tam porobić przy tym aucie i lekko odświeżyć. Dobra, drodzy widzowie, mówiłem Wam, że idziemy podziałać. Ja już wypiłem kawkę, jakiś tam sereczek zjadłem. I pierwsze co, to idziemy po motokosę, bo trzeba skosić ogródek, bo już zarósł. Normalnie zrobiła się tam dżungla. Zobaczycie to sami na własne oczy. I czas najwyższy wziąć się do roboty i to skosić, żeby doprowadzić do jakiegoś wizerunku, żeby to jakoś wyglądało, a nie. To widzimy się już teraz w dżungli. Dobra, ja już mój elegancki sprzęcik wziąłem, kosiara jak ta lala i lecimy. Trzeba dojść najpierw do ogródka, odpalać i co? I kosić. No, kosiarka już swoje ma lata, trochę dożyłowana jest, ale daje jeszcze radę, napęd dobrze chodzi, więc nie pamiętam z jakiej to firmy, ale polecam, bo dobry sprzęcik. I tak, drodzy Państwo, się kończy niewyciąganie elementów ozdoby, bo jak tam się przypatrzycie, przejechałem przez taką ozdobę, przez taki kolorowy, nie wiem jak to nazywać, taki świecznik, świeci wieczorem na ładny kolor. Jakbyście się pytali, czemu robiłem takie omijaki, to dlatego, że jeszcze będę brał motokosę i motokosą to będę dokaszał, bo nie wszędzie wjadę kosiarą. No i tak to wygląda. Już trochę lepiej ta trawka wygląda niż wcześniej. No. To ja idę po motokosę i działamy dalej. Widzowie, motokosa przygotowana, okulary dla zabezpieczenia oczu są. Szelek nie mam, ale szelek nie potrzebuję tylko dlatego, bo no jest bardzo mały teren do koszenia. Nie chcę się ich specjalnie ubierać, rozbierać, czyli lenistwo. I w sumie zalane paliwo jest, działamy.
Ale się narobiło. Deska odpadła. Jednego tego lampiona nocnego połamałem. XD. I będzie trzeba wydać pieniądze na nowe. O, a dokładnie tutaj jest on. Nawet nie wiem, gdzie to szkiełko poleciało. O, jest tam. Nie, no będzie hulać jeszcze normalnie. Zobaczcie, się zmontuje. O, i działa. I zarypiście. Witam serdecznie po raz kolejny. Mamy dzisiaj coś takiego, zestaw polerski i do tego dokupiłem jeszcze taki super wosk. No i będzie się trzeba zająć lampami w Mercedesie. Ale przed tym, żeby się tym zająć, muszę najpierw skołować sobie statyw do telefonu, żeby wstał, żebym mógł nagrywać, jak to będę wszystko robił, żeby wam pokazać, czy robię popelinę, czy nie. I zobaczymy, co będziecie o tym uważać. Na razie wchodzę do domu, szukam statywu. Drodzy widzowie, wszedłem do mieszkania, znalazłem już statyw. Mam go tutaj. O, coś takiego rozkładanego, plus taki dodatek właśnie na uchwyt na telefon. Tylko wiecie co? Muszę sprawdzić jedną rzecz, bo ostatnio jak się tym bawiłem, to nie mogłem zamocować tego uchwytu na telefon tutaj, bo jakby tutaj macie ten gwint, który wychodzi i tutaj macie, żeby wkręcić tą śrubkę. I albo tu już jest gwint zjechany w tym plastiku, albo po prostu ta śrubka się wydaje jakby za krótka. No i będę musiał tu coś wykminić, żeby to przyczepić. Ostatecznie jak nic nie wymyślę, no to będzie trzeba zrobić to sposobem jedynym, czyli sposób na taśmę, bo wiadomo, taśma wszystko sklei, taśma wszystko zrobi. Trochę takie popelinarskie to jest, ale jak nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Ale zobaczymy, może uda mi się to zrobić, bo no ten statyw mi jest bardzo potrzebny do tego nagrania wam, jak poleruję lampy, bo nie chcę gdzieś ustawiać zbytnio telefonu na, nie wiem, tam szafie roboczej w garażu czy gdzieś, no bo wiadomo, że to nie będzie tak, nie będę mógł tak kadru złapać odpowiednio jak ze statywu, a statyw tu jeszcze mogę sobie jakoś wyregulować sam, więc mam nadzieję, że to zrobię. Będę teraz rozkminiał, jak to w ogóle zrobić.
Ostatnio w ogóle udało mi się to lekko wkręcić, ale nie wiem, czy ten gwint się już po prostu tak wyrobił, czy nie. Tu coś kombinowałem też wcześniej z tym. <clears throat> Jeszcze mam taką myśl, żeby spróbować zrobić coś takiego. To będzie trochę takie, już zdewastuję trochę ten sprzęt, <laughs> ale myślę coś takiego, bo ten plastik tutaj ogólnie on jest dosyć gruby. I myślę, żeby wziąć Boscha i lekko Boschem tutaj zjechać po ściance go i po prostu się zrobi większa wypustka, bo też do końca nie rozumiem tego, po co oni na przykład zrobili tu takie owalne zaokrąglenie. Nie czaję tego, po co to w ogóle? Przecież mogli to normalnie zrobić na płasko, co nie? No, a oni zrobili takie owalne i też jak zobaczycie, jak teraz na przykład ten plastik będę chciał tutaj spasować, no to widać, że jest, no jest różnica, co nie? No i producencie, pomyśl czasem, bo nie wiem po co to. Tu taka szpara to też tak do końca nie przylega, więc wydaje mi się, że też takiej aż stabilizacji nie ma, jakby przylegało po całej długości. Ale to wina, wydaje mi się, producenta. Jeśli się mylę, jeśli tak ma być, zostaw lajka, zostaw komentarz, czemu tak ma być, a ja Ci przypnę serduszko i następnym razem będę wiedział. Dobra, ja chwilę podziałam, spróbuję to jakoś to tutaj ogarnąć. Raczej będziemy się widzieć, jak to już ogarnę. I mam nadzieję, że już będziemy się widzieć w garażu, jak będę zaczynał polerować lampy u siebie w Mercedesie, bo muszę je spolerować, bo te cholerne Mercedesy, stare okularniki mają to do siebie, że te lampy one często zachodzą. Drodzy widzowie, udało mi się to zrobić. Po prostu wkręciłem tutaj śrubę, tutaj zabezpieczyłem taśmą, bo tu będzie telefon po prostu leżał w tym miejscu, to żeby telefon się po prostu nie rysował. Co do zestawu, kurde, jest lipa, bo kupiłem wosk po polerowaniu, ale nie przeczytałem dokładnie, co się w zestawie znajduje z tymi piankami do polerowania i nie ma tutaj tego całego <clears throat> tej całej pasty polerskiej i muszę teraz jechać specjalnie do sklepu ją kupić. No i więc zaraz czeka nas podróż. Witam serdecznie. Jestem już z powrotem. Byłem w mieście, kupiłem tą polerską pastę i można zaczynać brać się do dzieła. Aktualnie tak to wygląda, czyli lampa jest bardzo zmatowiała.
Ja już wam pokazuję, gdzie ja to mam, gdzie ja to położyłem. O, kupiłem pastę polerską, łatwo dostępną w sklepie, na przykład Intermarché. Ogólnie w Intermarché jest dużo środków do aut. I co? No, żeby tu nie odwalić popeliny, mógłbym najlepiej lampy zdemontować, ale oglądałem u mnie w Mercedesie, żeby zdemontować te lampy, to tyle rozbierania jest, więc sobie dam spokój i raczej zrobię tak po prostu. Mam taśmę żółtą, zabezpieczę odpowiednio lampy dookoła, obie. I co? I będę przechodził później do polerowania. Kupiłem sobie te pady, będę polerował tym wkrętarką. Czemu tak? Bo nie mam maszynki polerskiej do tego, więc no muszę sobie jakoś poradzić inaczej. A wiadomo, jak się chce zaoszczędzić pieniążki, to trzeba trochę pokombinować. To ja działam i zobaczymy, jak to będzie. Inaczej. Zrobię jeszcze inaczej, otworzę maskę, podniosę maskę, maskę będę miał u góry, więc tutaj będę miał to wszystko, do tego łatwy dostęp. Tylko tutaj będę musiał sobie bardziej zabezpieczyć ten cały. A właśnie, Janek Popeliniarz by już odwalił manianę, bo przygotowałem sobie wodę specjalnie z płynem, żeby tutaj ładnie umyć najpierw soczewki z tam jakiegoś brudu, a pierwsze co to się biorę za oklejanie. No wiadomo, puknij się Kuba w łeb. Dobra, czyli jednak zmiana planów. Najpierw sobie trochę pomoczymy. Dobra, pomarańczową już zjechałem w miarę. <clears throat> Pod tym względem, że lampa już nabrała takiego lepszego wyglądu.
Teraz zmienię tego pada pomarańczowego na średniego i średnim teraz chwilę tą lampę jeszcze przyjadę, bo powiem wam szczerze, że tak już zerkałem z jednej lampy na drugą, jest duży efekt, a powiem wam szczerze, że i tak to robię bez ścierania lampy jakimś papierkiem, który by jeszcze, kurde, na pewno zrobił lepszą robotę, ale widzę, że te pady same dają radę, więc nie wiem, na moje to wystarczy. Dobra, ja działam dalej. Powiem wam, widzowie, tak. Stanąłem przed chwilą przed garażem i efekt wizualny pomiędzy jedną lampą a drugą jest mega duży. Zaraz wam to pokażę. I no nie no, jestem mega zdziwiony, jak to zadziałało. No same pady tak na serio. Jeszcze zaraz wezmę, kupiłem taki super wosk do właśnie między innymi lamp i jeszcze przyjadę tą lampę woskiem, żeby ją zabezpieczyć. I zobaczymy, jak to będzie efekt pomiędzy jedną lampą a drugą. Pokażę wam, bo ja jestem mega zadowolony. Na tą chwilę jestem mega zadowolony. Widzowie, nie ma popeliny. Wygląda to bardzo dobrze. Jak na mnie wygląda to bardzo dobrze. Jestem zadowolony. Czekajcie. Teraz sprawdzić, jak to nałożyć. Nałożyć środek. I jak nałożę środek, pokażę wam efekt końcowy pomiędzy jedną a drugą lampą. I oto efekt końcowy polerowania lampy, a bardziej lamp. Tak wygląda właśnie spolerowana i niespolerowana. Może tak bardziej obraz. Widzicie, na lewo, na prawo jest różnica kolosalna. O wiele lepiej to wygląda. Więc, no nie wiem, mi się wydaje, że pomogło mega te polerowanie. Co wy o tym uważacie? Ja będę teraz polerował drugą lampę. Już tego nie będę wam pokazywał. Widzieliście efekt finalny tej polerowania tej jednej lampy. No wyszło to mega zarąbiście, więc mi się to mega podoba. Zostawiajcie komentarze, zostawiajcie suby i widzimy się w kolejnym odcinku. Jeśli chcecie jeszcze jakieś odcinki z remontu aut, zostawcie lajka i komentarz.